Cześć, witam Cię serdecznie w filmie wprowadzającym do kampanii StrongSiostra Stań się tym, kim jesteś. Tematem pierwszego miesiąca jest temat pod tytułem Zmiana. Jest to nasz temat tytułowy i w tym miesiącu takim otwierającym, rozpoczynającym całą kampanię, będę chciała Ci wyjaśnić, czym jest dla mnie zmiana, jak ja rozumiem proces zmiany oraz jak będzie wyglądać cała nasza roczna podróż razem. Zapraszam. Jak wiesz, od ponad 2 lat prowadzę społeczność kobiet. Możesz mnie głównie kojarzyć z tego, że jestem trenerką, jestem trenerem fitness, jestem trenerem kulturystyki. No i od jakiegoś czasu, już długiego czasu, prowadzę treningi online. To, co ja słyszę od wielu, wielu miesięcy, to jest silne kojarzenie zmiany z czynnikami zewnętrznymi, z wyglądem, z dążeniem do tego, aby stać się kimś innym, kimś, kogo kreują nam media, do kogoś, kogo kreują nam rodzice, rodzina, w ogóle ogólnie społeczeństwo. Pomysł na ten projekt rodził się w mojej głowie od bardzo, bardzo długiego czasu, natomiast takim momentem inicjującym, zapalnym na pewno była ankieta pod tytułem Czy słabość rodzi siłę, którą przeprowadziłam wśród Was. Dostałam ponad 1000 anonimowych odpowiedzi. I niestety odpowiedzi na tą ankietę wstrząsnęły mną, ponieważ bardzo duża grupa osób, duża część z Was nie czuje się bezpiecznie w miejscu pracy, nie czuje się bezpiecznie w domu. Bardzo duża część z Was potrzebuje motywacji, potrzebuje akceptacji. Ponad 30% respondentek, czyli bardzo duża część z Was, odpowiedziało, że nie mają wśród swoich znajomych osoby godnej zaufania, ale też nie potrafią poprosić o pomoc. Ogólnie odpowiedzi tej ankiety utwierdziły mnie tylko w przekonaniu, że ciągle jest ogromny obszar, nad którym możemy pracować. My, kobiety. Możemy to robić wspólnie, nienachalnie, możemy to robić opierając się o swoje własne doświadczenie, ale też dawać pewne narzędzia do pracy nad sobą. Długo zastanawiałam się nad tym, co mogę zrobić dla kobiet, oprócz tego, że robię treningi, rozmawiamy o diecie, o żywieniu. Czy jestem w stanie stworzyć projekt i kampanię społeczną dla kobiet, która będzie oparta na transparentności, będzie oparta na prawdzie, z której kobiety będą mogły wyciągnąć to, co w danym momencie jest dla nich ważne, to, czego w danym momencie potrzebują. I miałam taką refleksję, że to, co ja traktuję jako zmianę, jest dużo bardziej ukryte, że im więcej pracuję nad sobą i im bardziej staję się osobą świadomą, Tym bardziej oddalam się od tych ideałów, od tych wymagań, od tego, co oczekują ode mnie inni, ale również od mojego obrazu siebie jakiś czas temu, parę lat temu miałam jakiś wyidealizowany obraz swojej osoby, od którego też się w pewien sposób oddalam. I pomimo tego, że oddalam się od tych wszystkich kwestii, to jestem coraz bardziej w sobie, coraz lepiej się ze sobą czuję, coraz bardziej akceptuję siebie i jestem coraz bardziej szczęśliwa. Dlatego postanowiłam Was zaprosić do tej kampanii, do tego roku refleksji nad sobą, do tego, żeby sprawdzać, co nas buduje, co buduje naszą tożsamość, nie tą zewnętrzną, zgodną z oczekiwaniami innych, ale tą wewnętrzną, dla mnie bardziej prawdziwszą. Więc ta kampania jest o prawdzie, o prawdzie, która jest w nas. Kiedyś dla mnie zmiana wiązała się z wyglądem zewnętrznym, z pewnego rodzaju metamorfozą, ale też ze stanem materialnym, z miejscem zamieszkania. To był też dla mnie etap ważny, przez który musiałam po prostu przejść, ale który w pewnym momencie po prostu przestał mi wystarczać, przestał mnie nasycać. I w pewnym momencie mojego życia zaczęłam poszukiwać. W momencie, kiedy otworzyłam się na nowe, zaczęli pojawiać się dookoła mnie ludzie, którzy stali się częścią mojego procesu. I bardzo często byli to ci sami ludzie, którzy byli wcześniej, ale na których ja zaczęłam inaczej patrzeć. Więc relacje z tymi samymi ludźmi, których już wcześniej znałam, stały się głębsze, nabrały zupełnie innych wartości. Pojawiły się wtedy nowe aspekty wymiany. To znaczy, że nie tylko ja brałam od tych ludzi i ja się od nich uczyłam, ale też ja stałam się częścią ich drogi, stałam się ważna w ich procesie transformacji. I to jest właśnie ideą Strong Sióstr, to, że razem jesteśmy silniejsze, że nieważne jest to, ile zarabiamy, jakie mamy doświadczenie, jak szybko się uczymy, kim jesteśmy w życiu, jakie mamy posady, ale ważny jest człowiek tu i teraz. Ważny jest człowiek, ważna jest ta jednostka w danym momencie. No i wtedy usłyszałam hasło Strong Siostra na jednym z live'ów. Pewnie pamiętacie, a może i nie, bo ja już też dokładnej daty nie pamiętam i też nie wiem do końca, choć mam pewne podejrzenia, kto pierwszy rzucił hasło Strong Siostra. I muszę przyznać, że miałam dwa odczucia z tym związane. Po pierwsze, pierwsze uczucie było takie, że wow, Strong Siostra, i to strasznie zarezonowało ze mną i poczułam, jakie super w ogóle hasło. A z drugiej strony sobie pomyślałam, że jak ja mogłam na to w ogóle nie wpaść? Przecież Strong to są nasze <laughs> sztandarowe treningi siłowe, których Was uczę od wielu, wielu miesięcy i teraz bez których pewnie sobie nie wyobrażacie swoich codziennych treningów. No i siostra, no bo przecież tworzymy społeczność, jesteśmy dla siebie siostrami, głównie Jesteśmy kobietami w większości naszej społeczności, więc to po prostu się pięknie, pięknie klei. No i tak, i to był też jeden z takich momentów zlepiających całą tą kampanię w całość. I uświadomiłam sobie też w tym samym momencie, tak bardziej można powiedzieć, utwierdziłam się w tym przekonaniu, bo miałam już pewne takie podświadome <laughs> odczucia, że nie jesteśmy tylko tutaj po to, żeby trenować, że nie jesteśmy tylko po to, żeby rozmawiać o diecie, ale jesteśmy dla siebie kimś więcej. I ja również chciałam zawsze być dla Was kimś więcej. Chciałabym być w tym Waszym procesie zmiany nie tylko trenerką, ale również Was wspierać inaczej, motywować, rozmawiać, namawiać do rozwoju i do pewnych refleksji. Dla mnie na pewno Strong Siostrą nie jest kobieta idealna i w ogóle nawet nie chciałabym, żebyśmy dążyły i aspirowały do ideału, bo ideałów nie ma. Dla mnie Strong Siostra w moim odczuciu, w mojej definicji jest kobietą, która dąży do zintegrowania się sama ze sobą, która jest kobietą poszukującą swojej wartości, swojej mocy, sensu swojego życia. I oczywiście robimy to i będziemy to robić w różnym tempie, bo różny jest nasz proces i czasami jesteśmy na fali, czasami mamy pewne spadki. Ja mam natomiast ogromne szczęście, że otaczam się kobietami wspaniałymi. Sama uwielbiam też czuć się w tym kręgu kobiecym, bo jest to uczucie ponadprzeciętne i absolutnie wyjątkowe. To kobiety mnie podnoszą, kiedy się uginam, kiedy mam pewne kryzysy, ale też to ja pomagam kobietom w ich procesie, w ich życiu. Bo tak to jest, czy raz jesteśmy na fali, raz jesteśmy w dołku i raz to my potrzebujemy pomocy, a raz to ktoś obok nas potrzebuje tej pomocy. Przybieramy więc w związku z tym różne role. Podczas tej kampanii, podczas tego roku też będziemy przybierać te role i pójdę nawet dalej w tym moim stwierdzeniu. Robię to też dla siebie, ponieważ jest to też mój proces. Też chciałabym być wspierana przez Was i też możecie być na pewno pewne, że ode mnie też to wsparcie otrzymacie. W naszej kulturze mamy tendencję do stawania się kimś innym. Próbujemy przez całe życie, co niektórzy, sprostać oczekiwaniom innych osób, naszej rodzinie, mediom, społeczeństwu, jakiemuś dążymy do jakiegoś życia celebryckiego, cały czas dążymy do jakiegoś ideału, które często jest w ogóle niezdefiniowane i w ogóle nieosiągalne. Staje się też w pewien sposób świętym gralem, do którego dążymy przez całe życie, nie zastanawiając się nawet podczas całego tego procesu, czy to już jest ten moment, w którym możemy poczuć się dobrze ze sobą, czy możemy poczuć się usatysfakcjonowani tym, co mamy aktualnie. Moje doświadczenie ostatniego czasu pokazało mi, że zmiana dla mnie to jest proces, który, można powiedzieć, kończy się poznaniem siebie i zaakceptowaniem tego, kim się jest. Zabieram głos w tej sprawie po to, żeby Cię zachęcić niejako do poszukiwania tego świętego Grala, ale za pomocą tego, co już masz. Jedyne, czego potrzebujesz, to wsłuchanie się w siebie, to wiara w siebie, to traktowanie siebie z szacunkiem i z miłością. Pracujemy nad zmianą perspektywy, pracujemy nad zmianą percepcji. Podczas całej tej kampanii absolutnie nie będę Ci mówić, co masz robić, nie będę Ci mówić, co masz myśleć. To jest tylko i wyłącznie Twoja praca i wykonasz tą pracę w swoim własnym tempie. Ja Ci tego tempa w ogóle nie będę narzucać. Chciałabym, żebyśmy w ogóle też nie oczekiwały jakiejś niesamowitej zmiany natychmiast, bo to w ogóle nie jest o tym. Nie chciałabym też, żebyś się postawiła sobie jakąś strasznie wysoką poprzeczkę. Może nie być w ogóle żadnego efektu spektakularnego, a możesz tą zmianę tak naprawdę odczuć z dużym opóźnieniem. Bo zmiana, taką jak ja ją rozumiem, w tej kampanii jest o odkryciu siebie, a nie o tym, żeby stać się kimś innym. Chciałabym, żebyście podczas tej kampanii StrongSiostra zbliżyły się do samych siebie. Tak jak powiedziałam, to może być proces, który będzie się odbywać w różnym tempie. Nie narzucajmy sobie znowu presji. Natomiast to, co jest absolutnie ważne i naprawdę szczerze, na co mam nadzieję, to właśnie uruchomienie w Was takich pokładów tkliwości, wrażliwości do samych siebie, miłości i akceptacji. Będę zachęcać do takiej solidnej refleksji nad sobą, nad tym, co nas buduje, po to, żebyśmy były też oparciem dla innej Strong Siostry w tym momencie, w którym ona tego wsparcia będzie od nas oczekiwać. Akcja będzie trwać 12 miesięcy. Każdy miesiąc to będzie inny temat, to będzie inna refleksja, która dla mnie osobiście była kamieniem milowym w moim rozwoju i w moim procesie zmiany. I będę przeszczęśliwa móc dzielić się z Wami moim procesem zmiany. Do całej tej kampanii zaprosiłam również bardzo, bardzo, bardzo fajną psychoterapeutę, która będzie pokazywać dany obszar, o którym będziemy rozmawiać, zupełnie z innej perspektywy, okiem eksperta, która będzie się opierać na swoim doświadczeniu, doświadczeniu opartym o pracę z innymi kobietami. Czyli jeżeli my tutaj mówimy dzisiaj o zmianie, to ona będzie nam pisać o tym, czym zmiana właśnie jest dla innych kobiet, czy one się boją tej zmiany, jak one ją postrzegają i mnóstwo jeszcze innych bardzo ciekawych rzeczy. Już to czytałam, nie chcę zdradzać, ale naprawdę bardzo fajny materiał. No i też podczas tego jednego miesiąca będę Wam przedstawiać osobę, która pojawiała się i jest ważna, bo była ważna w moim procesie zmiany. Będę Wam ją przedstawiać, będę z nią rozmawiać i od niej też będę chciała wyciągnąć odpowiedzi na pytania dotyczące właśnie tego tematu danego miesiąca. W tym wypadku, w tym miesiącu będzie to miesiąc zmiana. Mogę Wam zdradzić już <laughs> tę osobę, myślę, choć nie wiem, jeszcze nie wiem, czy dobrze to robię, ale powiedzmy, że zdradzę. W tym miesiącu moją strong siostrą będzie Brzoza, którą serdecznie pozdrawiam. I ta rozmowa pojawi się w trzecim tygodniu. Czwarty tydzień to będzie czas na podsumowania, na odpowiedzi na pytania, to będzie czas na to, żeby zrobić ćwiczenia aktywacyjne. I teraz każdy miesiąc tej kampanii, czyli jeszcze raz podsumowując, będzie się składać z filmu wprowadzającego, o którym będę Wam mówić moją perspektywę danego tematu, tej mojej części, można powiedzieć, procesu zmiany. W drugim tygodniu będzie tekst od eksperta. W trzecim tygodniu będzie rozmowa ze Strong Siostrą. Zdradzę też, że będzie jeden mężczyzna, który będzie moją Strong Siostrą. I w czwartym tygodniu będziemy sobie właśnie to podsumowywać. Każdy miesiąc będzie miał tą samą strukturę. I teraz może przed Tobą jest, a może dopiero będzie, pojawi się planer Strong Siostra. I jest to produkt, nad którym pracowałam bardzo długo, choć przyznaję, że decyzja o jego tworzeniu powstała spontanicznie, jak to u mnie bywa. Rzuciłam się oczywiście jak z motyką na słońce, ale jest to absolutnie produkt wyjątkowy. Jest to nie tylko kalendarz, który będzie Ci służył do codziennego planowania zadań, ale jest to też planer, jest to też dziennik i pamiętnik, czyli to, o czym będziemy mówić podczas tej kampanii, będziesz mogła wpisywać aktualnie w danym miesiącu do swojego dziennika, siostrzennika, pamiętnika. I zobaczysz po roku, przeglądając te kartki naszego planera, naszego siostrzennika, jaki był Twój proces zmiany. Będzie miejsce na notatki, będzie też miejsce na takie konkretne rzeczy jak planowanie, priorytety, gdzie będę Ci też zdradzać swój sposób planowania po to, żebyś się stała bardziej efektywna. Więc zachęcam do zaopatrzenia się w planer Strong Siostra, który będzie naszym, powiedzmy, przyjacielem podczas całej tej naszej wspaniałej kampanii. No i jeszcze muszę wspomnieć o patronie tej akcji, ponieważ patronem tej akcji jest Fundacja Centrum Praw Kobiet, która jest mi bardzo bliska, która to też dba o bezpieczeństwo kobiet, a jak pamiętasz, na samym wstępie mówiłam, że jakby z wyników tej ankiety, którą przeprowadziłam, wynika, że właśnie tego bezpieczeństwa nam brakuje.
Wobec czego jakby ideą w ogóle powstania Centrum Praw Kobiet jest dbanie o to bezpieczeństwo. Jest to fundacja, która ma ogromne sukcesy za sobą, która pomaga wielu tysiącom kobiet corocznie i której to też przekazuje zawsze 10% zysku z produktów StrongSiostra. Czy to jest koszulka, czy to jest bluza, czy to jest planer StrongSiostra. Pamiętaj, że jak kupujesz te produkty, wspierasz Centrum Praw Kobiet, co za tym idzie, wspierasz inne siostry, które tego wsparcia właśnie aktualnie potrzebują. No i tyle ode mnie na ten wstęp, na ten początek. Mam nadzieję naszej wspaniałej podróży. Pamiętaj o tym, że oprócz tych naszych rozmów i pochylaniem się nad tymi tematami, mamy jeszcze treningi <laughs> i z nich nie rezygnujemy. Mamy też dietę swoją własną, dobraną i idziemy tą dietą. Natomiast to, co będziemy robić tu, będzie pewnym uzupełnieniem. Pamiętaj hasło tej kampanii. Zmiana to stać się tym, kim się jest. Nie będziemy dążyć do ideału, który nie istnieje. Będziemy dążyć do zintegrowania się ze sobą, do poczucia się lepiej. Będziemy szukać swojej mocy, będziemy szukać sensu, będziemy szukać swojej wartości. Ja będę Cię wspierać w całym tym procesie. Mam ogromną nadzieję, że będzie to wspaniała nasza roczna podróż razem. Także do zobaczenia za tydzień, no i za dwa na filmie razem z Brzozą. Ściskam buziaki. Zapomniałabym o bardzo ważnej kwestii. <laughs> Tak jak powiedziałam, w czwartym tygodniu będzie to czas podsumowań, będą to pytania i będą to aktywacje. I te aktywacje to jest bardzo, bardzo ważna rzecz w całym tym procesie. To znaczy, jak pewnie się domyślasz, samo się nigdy nic nie robi. To znaczy, że musi być jakiś bodziec i musimy trochę jednak czasami zmusić się do odpowiedzi na pewne pytania po to, żeby ten proces zaczął działać, żeby on po prostu dostał jakiegoś takiego momentu zapalnego, żeby pewne procesy się uruchomiły. I zawsze w każdym miesiącu będziesz dostawać dwie aktywacje, to znaczy jedna będzie w planerze StrongSiostra, drugą będę podawać ja. Chciałabym, to jest naprawdę bardzo ważne, żebyś szczerze podeszła do tych aktywacji, żebyś to zrobiła. I w tym miesiącu proszę Cię o właśnie jedną z nich. To znaczy, że pierwszą aktywacją będzie to, uwaga, musisz usiąść w spokojnym czasie, w czasie dla siebie, bo ta kampania ma też Cię zmusić do tego, żebyś Ty w końcu znalazła, kobieto, czas dla siebie. Usiądź i napisz na kartce, kim jesteś.
Możesz to napisać w trzeciej osobie. To nie jest łatwe zadanie. To się tylko tak wydaje. Gwarantuję Ci, że jak usiądziesz, weźmiesz długopis do ręki, to pojawi się problem. Ale to jest bardzo, bardzo, bardzo ważny element całej tej akcji, całej kampanii StrongSiostra. Napisz o sobie w trzeciej osobie, po czym daj to swojej Strong siostrze, przyjaciółce, matce, babce, komukolwiek, do tego, żeby to przeczytała i sparafrazowała to, co Ty tam napisałaś. Fajnie by było, jakbyście też mogły to zrobić siedząc naprzeciwko siebie. I co jest ważne? Jeżeli wtedy, kiedy Twoja mama, babcia będzie Ci to parafrazować, będzie Ci mówić, co ona usłyszała, co ona przeczytała, ważne jest to, żebyś w danym momencie skupiła się na swoich odczuciach, na swoich emocjach. Co w Tobie aktywuje się w momencie, kiedy słyszysz o sobie od bliskiej osoby. Zapisz te emocje, to jest ważne, bo do tego będziemy wracać. To jest Twój punkt wyjścia. I dalej zbierz to wszystko, co usłyszałaś o sobie. Może czegoś się dowiedziałaś nowego, bo zazwyczaj tak jest, że jak mówi nam ktoś o nas, to nie jesteśmy też w stanie do końca przyjąć do wiadomości pewnych rzeczy. Zapisuj swoje emocje, zapisuj swoje wrażenia i trzymaj to w swoim planerze. Będziemy jeszcze do tego wracać. Teraz to już na pewno wszystko. <laughs> Także widzimy się za 2 tygodnie razem z Brzozą przy tamtym stole. Jeszcze raz czule Was pozdrawiam i całuję. No i też widzimy się na treningu.